Bolesław Leśmian w malinowym chruśniaku. W malinowym chruśniaku, przed ciekawych wzrokiem, zapodziani po głowy, przez długie godziny zrywaliśmy przybyłe tej nocy maliny. Palce miałaś na oślep, skrwawione ich sokiem. Bąk, złośnik, huczał basem, jakby straszył kwiaty. Rdzawe guzy na słońcu wygrzewał liść chory, złachmaniałych pajęczyn skrzyły się wisiory, i szedł tyłem na grzbiecie jakiś żuk kosmaty. Duszno było od malin, któreś szapcząc rwała, a szept nasz tylko wówczas nacichał w ich woni, gdym wargami. Wygarniał z podanej mi dłoni owoce, przepojone wonią Twojego ciała. I stały się maliny narzędziem pieszczoty. Tej pierwszej, tej zdziwionej, która w całym niebie nie zna innych upojeń oprócz samej siebie i chce się wciąż powtarzać dla własnej dziwoty. I nie wiem, jak się stało, w którym okamgnieniu, żeś dotknęła mi wargą spoconego czoła. Porwałem twoje dłonie, oddałaś w skupieniu, a chruśniak malinowy trwał wciąż dookoła.